Cześć, witam w pierwszej części Jak prosto zagrać Nothing Else Matters. Zagramy to prosto, natomiast starając się jak najmniej odbiegać od oryginału. W tym wideo nauczymy się tego fragmentu. Tak, dokładnie do tego momentu, do dźwięku E. Więc lecimy po kolei. Początek myślę każdy zna, ale są to puste struny E, G, H, E, H, G i uderzamy je cztery razy. Raz, dwa, trzy, czwarty raz. Dochodzimy tylko do dźwięku H, czyli do tej struny H, już dźwięku G nie uderzamy i wchodzimy na siódmy próg trzecim palcem. Czy uderzamy trzecim palcem strunę E, raz i razem z struną E basową dźwięk H. Tutaj mamy tak zwany technikę legata, to znaczy uderzając dźwięk H, nie uderzamy tutaj już po nim struny. Dźwięk wydobywamy przez ściągnięcie palca. Bardzo powoli ten motyw. Jeszcze raz. Później mamy siódmy i ósmy próg. Uderzamy z dźwiękiem z pustą struną H. Czyli mamy jeszcze raz do tego momentu.
Tutaj dźwięki lecą po linii melodycznej. Myślę, że w tabulaturach jest to dosyć jasno rozpisane. Gramy H, C, H, A, H, A, E, E. Czyli jeszcze raz cały motyw wygląda powoli tak. To jest ostatnie.